Ktoś słucha teraz tych piosenek. Piosenek, które kiedyś go denerwowały, które głęboko go irytowały. Dźwięków, które w jakiś sposób wydawały się przeszkodą, intruzją, czymś, co nie miało sensu w jego własnym świecie melodii i ustalonych gustów. Ale teraz po wszystkim on je słyszy. Nie z wyboru, ale z potrzeby. Nie z pragnienia, ale z wewnętrznego impulsu, którego nie potrafi wyjaśnić. Słucha, ponieważ w jakiś sposób czuje, że ta muzyka wciąż do ciebie należy. To jakby nosiła w sobie coś z ciebie, coś, co on po prostu nie może puścić. To nie była świadoma decyzja. Nie obudził się pewnego dnia, myśląc, zacznę słuchać tych piosenek, które ona lubiła, zmuszę się, by je poczuć. Nic z tych rzeczy. Wszystko zdarzyło się bez jego świadomości. Stopniowo, a potem z większą siłą, otoczyły go nuty, które wcześniej były tylko twoimi wspomnieniami, których w pewnym momencie próbował unikać. Te piosenki, które kochałaś, a które teraz stały się dla niego nieoczekiwanym schronieniem. Złapał się w momentach samotności, z słuchawkami na uszach, oddając się dźwiękom, które wcześniej były tylko częścią ciebie. I teraz zdaje sobie sprawę. Każdy akord jest jak echo tego, kim byłaś. Jakby twoja obecność była przenoszona tam, przez melodię, której nigdy nie przypuszczał, że mógłby zrozumieć. A może już ją rozumiał, tylko odmawiał akceptacji? Jest coś w każdej piosence, co sprawia, że intensywniej odczuwa twoją nieobecność. Jakby słuchając w jakiś sposób pozwalał ci pozostać. Nie fizycznie, to już minęło, ale w swojej istocie, w swoich wyborach, w gustach, które nigdy nie myślał, że będzie dzielił, ale teraz jest niezdolny do zaprzeczenia. Byłeś częścią niego, a w jakiś sposób on nadal to czuje. Czuje, że przyjmując te piosenki, przyjmuje część ciebie. Nie jako coś odległego, ale jako kontynuację. Muzyka, ten prosty gest naciśnięcia play stała się węzłem, połączeniem, którego nigdy nie wiedział, że potrzebuje. I to w pewnym sensie go przeraża. Nie chce wydawać się słaby, nie chce oddać się temu z taką intensywnością, ale nie potrafi się powstrzymać. Było w tobie coś wyjątkowego, coś, czego nigdy do końca nie zrozumiał, ale co go dotykało. Może nigdy naprawdę nie zauważył głębi twojej pasji do muzyki. Może na jakimś poziomie czuł się oddalony od twoich wyborów. Ale teraz, po twoim odejściu, wszystko się zmieniło. Zdał sobie sprawę, że nie byłaś tylko miłośniczką muzyki, ale że każda melodia, która dotykała twojego życia, niosła ze sobą wiadomość, prawdę, której nigdy wcześniej nie dostrzegał. Teraz te same piosenki, które wcześniej unikał jak ognia, stały się częścią niego. Słucha ich, ale to nie jest tylko akt słuchania. On czuje. Każda nuta zdaje się przenikać jego duszę, jakby każda sylaba, każdy akord niosły kawałek tego, co ty czułaś. I nie może już tego ignorować. Czuje, że słuchając ich, w pewien sposób utrzymuje cię przy życiu.
Nie w fizycznej formie, nie w twojej konkretnej obecności, ale w twojej esencji, w tym, kim byłaś i co czyniło cię wyjątkową. Nigdy nie musiałaś prosić. Po prostu zdał sobie sprawę, że tego potrzebuje. Zrozumiał, bez słów, że dzielone gusta, preferencje, piosenki, które bezustannie grałaś, teraz muszą być częścią niego. Jakbyś nawet po swoim odejściu zostawiła kawałek siebie w swojej muzyce, w swoim stylu, w tym, co sprawiało, że wibrował w wyjątkowy sposób. I podczas gdy gubi się w tych melodiach, zadaje sobie pytanie, czy to sposób na utrzymanie cię przy życiu, czy po prostu desperacko próbuje się trzymać czegoś, co w końcu zawsze było jego, a nigdy nie będzie jego? Trudno powiedzieć. Ponieważ w pewien sposób dostrzega, że jego życie nie jest już prostą kontynuacją tego, co zawsze było. On się reinwentuje. Niechcący zostaje przemieniony. Słucha teraz z innej perspektywy. To, co wcześniej odrzucał, teraz go głęboko dotyka. Teksty piosenek, które tak kochałaś, z biegiem czasu zaczęły mówić bezpośrednio do niego. Połączenie, które wcześniej wydawało się niemożliwe, teraz jest wisceralne. Zastanawia się nad swoimi emocjami, nad tym, co doprowadziło go tutaj i nad tym, czego jeszcze uczy się, przyswajając ten nowy gust, ten nowy sposób postrzegania świata, który zostawiłaś za sobą. I zauważa, że nie chodzi tylko o polubienie czegoś nowego. Nie chodzi tylko o zastąpienie czegoś, co wcześniej nie było częścią niego. Chodzi o przyjęcie, o zaakceptowanie, o uznanie, że w pewien sposób wciąż jesteś tam, nie tylko w pamięci, ale także w wyborach, które teraz podejmuje. Czuje, że kontynuując słuchanie tych piosenek, utrzymuje cię przy życiu w sposób, którego nie potrafi wytłumaczyć, ale który głęboko czuje. I to go przeraża. Ponieważ nigdy nie wyobrażał sobie, że ta więź może sięgać poza to, co fizyczne, poza to, co widać, ale w pewien sposób dostrzega, że wciąż tam jesteś. W każdej nucie, w każdym akordzie. A może w rzeczywistości właśnie tak działa muzyka. Nie tylko niesie ze sobą dźwięki i melodie, niesie emocje, wspomnienia, kawałki historii, które nie są łatwe do wyjaśnienia. Czasami kryje w sobie to, czego potrzebujemy, czego nie potrafimy wyrazić słowami. A teraz czuję, że muzyka, twoja muzyka, jest jedynym miejscem, gdzie wciąż może cię odnaleźć. Jeśli to już się zdarzyło tobie, napisz: musiałem to usłyszeć. On dostrzega teraz, że cały ten czas, w którym oddalał się od swoich muzycznych preferencji, nie był tylko kwestią gustu. To była forma ucieczki. Ucieczki od tego, co dla niego reprezentowałeś.
Ale teraz nie potrafi już uciekać. Każda piosenka, która wcześniej wywoływała w nim dyskomfort, teraz niesie przesłanie, którego nie może zignorować. I być może to jest to, co musiał dostrzec. Odrzucał nie tylko twoje utwory, ale w pewnym sensie samą możliwość utrzymania żywej twojej pamięci w inny sposób. Nie wiedział tego, ale muzyka stała się najczystszą formą jej zachowania. Teraz zdaje sobie sprawę, że ta zmiana gustu nie dotyczy tylko jego muzycznych wyborów, ale także sposobu, w jaki zaczyna akceptować, rozumieć i integrować cię w swoje życie. Bez pośpiechu, bez oczekiwań. Nie wie, jak to go zmieni w przyszłości, ale myśl, że wciąż jesteś tutaj, nawet jeśli w inny sposób, podnosi go na duchu. Czuje w sposób, którego nie potrafi wytłumaczyć, że każda melodia jest mostem łączącym ich światy, utrzymując je splecionymi. I zastanawia się, jak to go ukształtuje. Nie ma jednak odpowiedzi. Nie musi ich mieć. Po prostu dostrzega, że teraz może słuchać twoich utworów i czuć, że w każdym z nich jest coś z ciebie. I to, w pewnym sensie, czyni go bardziej kompletnym. Czuje, że robiąc to honoruje twoją pamięć, nie przez ból straty, ale przez piękno wiedzy, że wciąż jesteś częścią niego. Teraz jest nawrócony, tak, ale nie w sposób wymuszony, nie z obowiązku. Powoli pozwala sobie wchłonąć to, co kochałeś, a przez to odczuwa, że część ciebie nigdy się nie odeszła. Nieważne, gdzie jesteś, twoja muzyka na zawsze będzie mostem między nim a tym, co utracił. I już dostrzegł, że być może nigdy nie uda mu się przerwać tej więzi. A w głębi duszy nie chce tego. Czy ty też przez to przechodziłeś? Opowiedz mi o tym w komentarzach. On gubi się wiele razy w szczegółach tych piosenek. Słuchając melodii, którą uwielbiałeś, nie tylko wraca do chwil, które spędzili razem, ale także zaczyna się zastanawiać, co te piosenki mówiły o tobie. Dostrzega, że z biegiem czasu zostawiłeś wskazówki, ukryte wiadomości w każdym akordzie, w każdych słowach, które dotykały jego serca. To było więcej niż gust muzyczny, to była ekspresja tego, kim naprawdę byłeś, jak postrzegałeś świat. A teraz staje przed zadaniem zrozumienia tych wskazówek, odkrywania ich, jakby były fragmentami układanki, którą w głębi duszy wiedział, że musi złożyć, aby poczuć się bliżej ciebie. Kiedyś nie dostrzegał tego. Łatwo było ignorować to, co nie miało sensu w danym momencie, co nie mieściło się w jego własnym polu widzenia, w preferencjach i wyborach. Ale teraz, po twoim odejściu, wszystko się zmieniło. Każdy szczegół ma znaczenie. Każda nuta w melodii przynosi coś, czego wcześniej nie zauważył. Każde słowo wyśpiewuje tęsknotę, której wciąż nie wie, jak nosić. Ale teraz dostrzega, że ta tęsknota jest najczystszym sposobem na jej zachowanie.
Nagle rozumie, że otwierając się na tę muzykę, przyjmując to, co wcześniej odrzucał, pozwala, abyś w nim pozostał. Nie w sposób symboliczny, ale rzeczywisty, wewnątrz niego. I to przeraża go najbardziej. Nigdy nie wyobrażał sobie, że coś tak prostego jak muzyka mogłoby być tak potężnym narzędziem do zachowania tego, co jest najbardziej niematerialne. Ale teraz nie potrafi już zaprzeczyć sile tej przemiany. Za każdym razem, gdy słyszy twoją piosenkę, przenosi się do momentu, uczucia, którego nie może już dotknąć, ale może odtworzyć. Nie jest to pusta nostalgia. Nie jest to ucieczka. Zauważa, że przyjmując twoje gusta, staje się częścią jego tożsamości, a także częścią jego pamięci o tobie. To tak, jakby zajmował się utrzymywaniem przy życiu twojej esencji, czegoś, co zostawiłeś po sobie, gdy odszedłeś. Czuje, że słuchając tych utworów, nosi w sobie coś z ciebie, ale co więcej, pozwala, by ta część ciebie żyła w nim. Zawsze myślał, że muzyka to coś zewnętrznego, coś, co przychodzi i odchodzi, nie dotykając naprawdę jego duszy. Ale teraz już wie. Teraz dostrzega, że dla ciebie muzyka nie była tylko sekwencją dźwięków i akordów. Była krzykiem tego, kim byłeś. Była sposobem wyrażenia tego, czego słowa nie mogły powiedzieć. I przyjmując to, czuje, że ożywia kawałek ciebie. Nie obchodzi go już, co myślał o swoim guście muzycznym. Przemiana jest całkowita. Zauważa, że bez świadomości zaczyna podobać mu się to samo. Utwory, które kiedyś mu przeszkadzały, teraz mają sens. Widzisz w nich coś głębszego, odkrywa w nich twoją obecność. I w pewien sposób czuje się bardziej całkowity, bardziej związany z tym, co reprezentowałeś. Dostrzega, że akceptując tę przemianę, akceptuje również myśl, że tak naprawdę nie odszedłeś. Akceptuje, że w dużo głębszy sposób niż kiedykolwiek przypuszczał, nadal żyjesz w nim. I ta akceptacja nie przychodzi bez bólu. Nie przychodzi bez wyzwań związanych z poddawaniem się czemuś, co nigdy by nie pomyślał, że będzie w stanie objąć. Wie, że to nie rozwiązuje pustki pozostawionej przez jego odejście. Wie, że nic nie może w pełni wypełnić tej pustki. Ale wie również, że dopóki ta muzyka gra, dopóki pozwala jej wkradać się do swojego życia, jest coś, co wciąż pozostaje żywe. I nie próbuje już walczyć z tym uczuciem. Zaczyna dostrzegać, że to jedyny sposób, aby mieć cię w pobliżu, nawet jeśli w sposób, którego nigdy nie sądził, że będzie możliwy. Teraz jest bardziej uważny. Kiedy zaczyna grać twoja piosenka, nie tylko jej słucha, ale czuje. Czuje, że jest tam wiadomość. Wiadomość, która wykracza poza prosty tekst czy melodię. Dostrzega, że muzyka jest portalem, sposobem na pokonanie barier czasu i przestrzeni, sposobem na dotknięcie czegoś wiecznego. I zaczyna rozumieć, jak bardzo to jest cenne.
Jak bardzo to jest najczystsza forma połączenia, kontynuacji, miłości. Czy już wcześniej słyszałeś tę frazę? Skomentuj. Tak, słyszałem. Ponieważ teraz dostrzega, że piosenki, które lubiłeś, które wcześniej były tylko częścią twojego świata, teraz są ogniwem między tym, co było, a tym, co jeszcze może być. I uświadamia sobie, że jego przemiana nie jest tylko przyjęciem nowych upodobań, ale prawdziwą wewnętrzną zmianą. Nie jest już tym, kim był wcześniej. Nie może takim być. Zauważa, że adoptując twoje piosenki, w rzeczywistości pozwala sobie być bardziej sobą. Muzyka nie zmienia tylko jego gustów, zmienia jego postrzeganie życia, miłości, straty i w głębi duszy wie, że to dopiero początek. Nie wie, co przyszłość dla niego przygotowała. Nie wie, jak bardzo to go ukształtuje, ale jest bardziej otwarty, bardziej gotowy. Wie, że istnieje coś głębszego, co trzeba odkryć. Coś, czego jeszcze nie rozumie do końca, ale w jakiś sposób to czuje. Czuje, że słuchając swojej muzyki, uzyskuje dostęp do innego poziomu percepcji. Zauważa, że ta muzyka nie jest tylko wspomnieniem tego, kim był. Jest przypomnieniem o tym, co nadal jest w stanie poczuć, nauczyć się, rozwijać. Jest kluczem do nowego sposobu życia, bogatszego, bardziej połączonego, bardziej prawdziwego. Dlatego kontynuuje. Kontynuuje słuchanie, nawet jeśli nie rozumie do końca dlaczego. Zauważa, że robiąc to, nie tylko utrzymuje przy życiu część siebie, ale także pozwala sobie być bardziej całkowitym, bardziej kompletnym. Wie, że w jakiś sposób ty będziesz z nim, kiedy będzie słuchał tej muzyki, kiedy da się ponieść jej. I nie chce już dłużej opierać się, chce wchłonąć, chce się uczyć, chce przeżywać tę transformację, ponieważ wie, że to coś więcej niż zwykła zmiana gustu. To najbardziej prawdziwy sposób na zachowanie tego, co było, na uczynienie tego wiecznym, na to, by to, co kochałeś, pozostało żywe. I w pewien sposób dostrzega, że słuchając tej muzyki, łączy się w głębszy sposób z tobą, z samym sobą, z życiem. I zadaje sobie pytanie, co jeszcze może dostrzec, jeśli będzie kontynuował słuchanie? Czego jeszcze może się nauczyć? Co jeszcze może przeżyć? Czuje, że w jakiś sposób wciąż jest dużo więcej do odkrycia. Czuje, że ten proces dopiero się zaczyna. Ta transformacja nie dotyczy tylko muzyki. Chodzi o wszystko. O gusty, wybory, wspomnienia. On zauważa, że wszystko, co zostawiłeś, było w pewien sposób zasiewem. A teraz, przyjmując te nasiona, zaczyna dostrzegać, jak coś nowego rozwija się w nim. Coś, czego nigdy nie sądził, że będzie w stanie dostrzec. Czy doświadczyłeś czegoś podobnego? Podziel się w komentarzach. Ta rozmowa się tutaj nie kończy. Czekam na ciebie w następnym wideo.